Kochani, po raz kolejny zwracam się do Was właśnie w ten sposób. To szczególne, wyjątkowe ogłoszenia duszpasterskie. Niedziela Palmowa kończy okres czterdziestodniowej pokuty, okres Wielkiego Postu, a rozpoczyna nowy czas w liturgii, czas Wielkiego Tygodnia. Przed nami obchody najważniejszych tajemnic naszej wiary. Szczytem tych obchodów będzie święte triduum paschalne, czyli święte trzy dni Paschy. Paschy to znaczy przejścia, przejścia Chrystusa ze śmierci do życia. Tegoroczny Wielki Post był dla nas szczególny, bo epidemia koronawirusa właściwie wygłosiła nam wszystkim nieme rekolekcje, pokazała, kim jesteśmy, jak bardzo jesteśmy krusi, niewystarczający. I pokazała nam również, co w naszym życiu tak naprawdę jest istotne i jest ważne. Zweryfikowała nasz sposób działania, ale równocześnie zweryfikowała nasz sposób myślenia i wartościowania, mam nadzieję. Te święta, które są przed nami, będą trudne, będą wyjątkowe. Jedne z takich, które będziemy długo pamiętali. Ale jeśli mają być świętami autentycznymi, prawdziwymi, głębokimi, to one mają być właśnie takie, to one mają być właśnie trudne. Kochani, w tych dniach nie myślmy tylko o sobie, pomyślmy o innych, pomyślmy o tych, którzy służą. Widzimy w mediach przekazy z zagranicy, przekazy z Włoch, pokazujące lekarzy, którzy śpią na posadzkach w swoich szpitalach. Pokazują tych, którzy nie zdejmują przez wiele dni strojów ochronnych, którzy od tygodni nie spotykają się z dziećmi, współmałżonkami. To są obrazy poświęcenia, obrazy, dla których winniśmy mieć szacunek. I właśnie do tych ludzi winniśmy mieć dzisiaj podziw i uznanie. I o nich w tych dniach winniśmy pamiętać. Władze apelują o to, aby maksymalnie ograniczyć kontakt pomiędzy ludźmi, by nie przenosić dalej wirusa. Winniśmy więc pozostać w domach. To tak dużo, ale z drugiej strony można powiedzieć, że tak niewiele. I myślę, że warto popatrzeć na to wszystko właśnie z tej strony. Powiedzieć sobie, że to jednak jest bardzo niewiele.
Bądźmy więc dla siebie nawzajem dobrzy. Bądźmy dobrzy, bo ta dobroć, która jest wymaganiem od siebie, ograniczeniem siebie, będzie jednocześnie darem dla innych i będzie jednocześnie najlepszą modlitwą. Przed nami, tak jak powiedziałem, święte triduum paschalne. Wielki Czwartek to dzień, w którym wspominamy ostatnią wieczerzę. Wspominamy, kiedy to Jezus w wieczerniku bierze chleb, łamie go, daje swoim uczniom, mówiąc, to jest ciało moje. Kiedy błogosławi kielich, mówi, to jest krew nowego przymierza, która za was będzie wylana. Kiedy uczniom obmywa nogi i mówi, czyńcie podobnie. Wielki Czwartek to wspomnienie ustanowienia sakramentów Eucharystii i kapłaństwa. Wielki Piątek to dzień męki i śmierci Jezusa Chrystusa. W tym dniu Kościół nie sprawuje mszy świętej. W tym dniu Kościół gromadzi się na liturgii Słowa, na adoracji krzyża i na Komunii Świętej. I w tym dniu obowiązuje nas wszystkich post. Wielka Sobota to czas ciszy. To nasze czuwanie i oczekiwanie. Polskim zwyczajem jest w tym dniu święcenie pokarmów na stół wielkanocny. W tym roku księża biskupi apelują, aby nie przychodzić do kościołów, nie tworzyć zgromadzeń. I jest możliwość, aby jedna z grona rodziny, jedna osoba z grona rodziny pobłogosławiła pokarm wielkanocny. Modlitwa takiego błogosławieństwa znajduje się na stronie internetowej do wykorzystania. Gdyby ktoś nie mógł, nie potrafił z różnych powodów, to u nas przed kościołem na parkingu o godzinie dziewiątej, dziesiątej, jedenastej przejdę i ci, którzy przyjadą w samochodach i wystawią koszyk ze święconką z okna samochodu, to te pokarmy będą pobłogosławione. Ale prosiłbym, aby w tym czasie nie wysiadać, byśmy nie łamali ograniczeń, które są na nas nałożone. Wielka Sobota wieczorem to obrzędy Wigilii Paschalnej. To szczególna msza święta, bo msza, która Rozpoczyna obchody Zmartwychwstania Pańskiego. To najpiękniejsza celebracja Paschy. Przejścia poprzez historię zbawienia, ukazania tej Paschy Starego Testamentu i Paschy Nowego Testamentu, Paschy Chrystusa. Najbliższa niedziela, Niedziela Zmartwychwstania w naszej parafii rozpocznie się o mszą świętą o godzinie ósmej. Nie będzie procesji rezurekcyjnej ze względu na ograniczenia, którym podlegamy. Inne msze święte będą mszami świętymi według rozkładu, który Państwo znajdziecie na stronie internetowej. Chciałbym z tego miejsca złożyć Wam najserdeczniejsze życzenia świąteczne. Te święta są świętami pełnymi radości, ale ta radość wielkanocna, ona rodzi się z ofiary. I dla nas, jeżeli chcemy być ludźmi pełnymi radości i pełnymi szczęścia, musimy coś od siebie dać, coś od siebie ofiarować. Ofiara jest najpiękniejszą modlitwą. Pamiętajmy o tym. Jest najpiękniejszym także darem, darem dla bliźniego. Chciałbym z tego miejsca, z własnego domu, Wam wszystkim życzyć Bożych, pełnych ciepła, pełnych radości, zdrowych świąt Wielkiej Nocy. Niech nam wszystkim Pan pobłogosławi i oby, obyśmy spotkali się w najbliższym, jak najbliższym czasie w naszej świątyni parafialnej, gdzie będziemy mogli zaintonować wspólnie radosne Alleluja. Dziękuję.